Czy wiedziałeś, że największe skarby tej ziemi nie leżą ukryte w głębokich jaskiniach ani w odległych górach? Największy skarb świata znajduje się w starożytnych słowach, które zostały zapisane ponad trzy tysiące lat temu przez najmądrzejszego człowieka, który kiedykolwiek żył. Witaj w naszym kanale, gdzie odkrywamy tajemnice, które łączą biblijną mądrość z rewolucyjnymi zasadami Napoleon Hilla. Dzisiaj zagłębiamy się w Księgę Przysłów jak nigdy wcześniej, odkrywając praktyczne klucze do bogactwa, samodyscypliny i jasnego kierunku życiowego. Król Salomon otrzymał od Boga dar mądrości, ale czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak wiele jego nauk dotyczy pieniędzy, pracy i charakteru? Odpowiedź jest prosta i jednocześnie głęboka. Salomon rozumiał prawdę, którą Napoleon Hill odkrył dopiero po dwudziestu pięciu latach badań nad najbogatszymi ludźmi swojej epoki. Zewnętrzne bogactwo jest jedynie odzwierciedleniem wewnętrznego bogactwa umysłu, serca i ducha. Nie możesz zbudować trwałego dobrobytu na kruchych fundamentach słabego charakteru, tak jak nie możesz zbudować pałacu na piasku. Kiedy Salomon pisał te słowa ponad trzy tysiąclecia temu, przewidział dokładnie te same zasady, które dzisiejsi milionerzy stosują nieświadomie. Różnica polega na tym, że oni uczą się tych prawd przez dziesięciolecia prób i błędów, podczas gdy ty możesz otrzymać je dzisiaj, tutaj, w najbardziej skondensowanej i potężnej formie. Przysłowia nie są starożytnymi radami dla pasterzy owiec. To są precyzyjne instrukcje budowy imperium osobistego, które będzie trwać przez pokolenia. Pomyśl o tym przez chwilę. Salomon nie był tylko filozofem siedzącym w cieniu drzewa i rozmyślającym o życiu. Był najbogatszym człowiekiem swojej epoki, władcą potężnego królestwa, architektem projektów, które zadziwiały cały znany świat. Kiedy ten człowiek mówi o bogactwie, pracy i mądrości, słuchasz głosu kogoś, kto zbudował wszystko od podstaw i poznał każdy sekret pomyślności. Napoleon Hill, studiując takich gigantów jak Thomas Edison, Henry Ford i John Rockefeller przez ponad dwadzieścia lat, odkrył coś zdumiewającego. Te same zasady, które czynią człowieka bogatym w dwudziestym wieku, były już zapisane w starożytnych tekstach.
Każda strategia mentalnego nastawienia, każda technika budowania bogactwa, każda lekcja o wytrwałości, wszystko to znajdziesz w przysłowiach, ale w języku tak prostym i jasnym, że nawet dziecko może zrozumieć. Ale uwaga, nie myl prostoty z powierzchownością. Te starożytne słowa niosą w sobie moc, której większość ludzi nawet nie podejrzewa. Kiedy zaczniesz stosować te zasady w swoim codziennym życiu, odkryjesz, że twój umysł zaczyna działać jak magnetyczny kompas, przyciągając możliwości, ludzi i zasoby, których potrzebujesz do realizacji swoich najśmielszych marzeń. Dzisiejszy świat jest pełen hałasu, chaosu i zagmatwanych teorii o sukcesie. Wszyscy szukają najnowszej metody, najświeższego trendu, najgorętszego sekretu. Tymczasem największe prawdy są proste, ponadczasowe i dostępne dla każdego, kto ma odwagę sięgnąć po nie. Salomon wiedział, że ludzka natura nie zmienia się przez tysiąclecia. Te same pokusy, które niszczyły ludzi w jego czasach, niszczą ich dzisiaj. Te same cnoty, które budowały wielkie życia wtedy, budują je teraz. Przygotuj się na podróż, która odmieni twój sposób myślenia o pieniądzach, pracy i celu życia. Nie będziemy czytać przysłów jak starego, zakurzonego tekstu. Będziemy je dekodować jak najnowocześniejszy podręcznik budowy bogactwa, napisany przez mistrza, który znał każdy sekret ludzkiej natury i materialnego powodzenia. Odkryjesz, dlaczego niektórzy ludzie przyciągają bogactwo jak magnesy, podczas gdy inni przez całe życie walczą z niedostatkiem, choć pracują równie ciężko. Pierwsza lekcja, którą Salomon chciał przekazać każdemu, kto pragnie prawdziwego bogactwa, brzmi jak rewolucja przeciwko wszystkiemu, co słyszysz dzisiaj w mediach. W przysłowiach czytamy: ręka leniwa czyni ubogim, ale ręka pracowitych bogaci. To brzmi jak oczywista prawda, ale Napoleon Hill odkrył w tych słowach znacznie głębszą tajemnicę. Nie chodzi tutaj o zwykłą pracę fizyczną, ale o pracę umysłu nad sobą, nad swoją wizją, nad swoim charakterem. Salomon rozumiał, że większość ludzi pracuje ciężko przez całe życie, ale pozostaje biedna, ponieważ pracują tylko ciałem, nie umysłem. Prawdziwa praca, ta, która buduje bogactwo, to praca nad kształtowaniem swojej mentalności, nad rozwijaniem umiejętności, nad budowaniem relacji i nad tworzeniem wartości dla innych ludzi. Kiedy Napoleon Hill badał życie Andrew Carnegie, odkrył, że ten człowiek spędził więcej godzin na myśleniu o swoim biznesie niż na fizycznej pracy w nim. Przysłowia uczą nas czegoś jeszcze głębszego o naturze prawdziwego bogactwa. Salomon pisał: kto kocha pieniądze, nie nasyci się pieniędzmi, a kto kocha bogactwo, nie będzie miał pożytku.
Na pierwszy rzut oka może to brzmieć jak sprzeczność, ale Napoleon Hill wyjaśniał swoim uczniom, że istnieje fundamentalna różnica między kochaniem pieniędzy a kochaniem tego, co pieniądze mogą uczynić. Człowiek, który kocha pieniądze, staje się ich niewolnikiem. Człowiek, który kocha wolność, bezpieczeństwo i możliwości, które pieniądze dają, staje się ich panem. Tu tkwi pierwszy klucz do transformacji twojego umysłu. Bogactwo nie jest celem samym w sobie. To narzędzie, środek, moc, która pozwala ci żyć zgodnie z twoim najwyższym przeznaczeniem. Kiedy zmienisz swoją relację z pieniędzmi z desperackiej potrzeby na spokojne majstrowanie, wszystko w twoim życiu zaczyna się zmieniać. Ludzie wyczuwają tę zmianę w twojej energii. Możliwości zaczynają pojawiać się w najmniej oczekiwanych miejscach. Salomon był mistrzem rozumienia ludzkiej psychologii. W jednym z najgłębszych przysłów napisał, jak człowiek myśli w swoim sercu, taki jest. Napoleon Hill zbudował na tej prostej prawdzie całą swoją filozofię sukcesu. Twoje zewnętrzne okoliczności są precyzyjnym odzwierciedleniem twoich wewnętrznych przekonań. Jeśli w głębi serca uważasz się za osobę skazaną na średniość, będziesz nieświadomie sabotować każdą możliwość, która pojawi się na twojej drodze. Ale jak zmienić te głębokie przekonania? Salomon dał nam praktyczną receptę. Pisał o tym, że mądrość i rozum to nasze najcenniejsze skarby, bardziej warte niż srebro i złoto. Napoleon Hill odkrył, że wszyscy wielcy ludzie, których studiował, mieli jeden wspólny nawyk. Inwestowali w rozwój swojego umysłu dziesięć razy więcej niż przeciętny człowiek. Czytali książki, uczyli się od mentorów, analizowali swoje błędy i nieustannie poszerzali swoje horyzonty. Nie jest to jednak zwykła nauka szkolna. Salomon mówił o mądrości praktycznej, tej, która pomaga podejmować lepsze decyzje w codziennym życiu. Kiedy zrozumiesz zasady, według których działa ludzka natura, pieniądze i możliwości, stajesz się jak szachista, który widzi wszystkie ruchy z wyprzedzeniem. Inne osoby reagują na sytuację emocjonalnie. Ty odpowiadasz na nie strategicznie. Pozwól, że podzielę się z tobą czymś osobistym. Gdy po raz pierwszy odkryłem te połączenia między biblijnymi przysłowiami a naukami Napoleon Hilla, poczułem, jakby ktoś włączył światło w ciemnym pokoju. Nagle zrozumiałem, że nie muszę wynajdywać koła na nowo. Największe umysły w historii ludzkości już odkryły wszystkie sekrety, których potrzebuję. Moja rola polega tylko na tym, by je zastosować z wiarą i wytrwałością.
I tutaj chcę Ci powiedzieć coś ważnego. Jeśli dotarłeś do tego momentu w naszym filmie, to nie jest przypadek. Coś w tobie szuka prawdy, szuka praktycznych odpowiedzi na największe pytania życia. Nie jesteś tu przypadkiem, jesteś tu, bo twoja dusza pragnie czegoś więcej niż przeciętność. Jeśli poczujesz, że te słowa trafiają prosto w twoje serce, zostań z nami na dłużej. Kliknij przycisk subskrypcji i dołącz do naszej wspólnoty ludzi, którzy wierzą, że życie może być o wiele piękniejsze i bogatsze niż większość świata sobie wyobraża. W komentarzach napisz jedno słowo, które najlepiej opisuje to, czego najbardziej potrzebujesz w swoim życiu teraz. Czy to jest kierunek, nadzieja, siła, czy może coś zupełnie innego? Chcę poznać Twoją historię, bo każda historia jest wyjątkowa i cenna. Teraz zagłębiamy się w jeden z najpotężniejszych aspektów biblijnej mądrości, samodyscyplinę, którą Salomon nazywał podstawą wszelkiej wielkości. W przysłowiach czytamy: kto panuje nad swoim gniewem, jest lepszy niż mocarz, a kto nad swoim duchem, niż zdobywca miasta. Napoleon Hill przez lata badał tę prawdę i odkrył, że każdy wielki przywódca, każdy builder imperium, każdy twórca bogactwa posiadał jedną wspólną cechę – absolutną kontrolę nad swoimi reakcjami emocjonalnymi. Współczesny świat próbuje przekonać nas, że samodyscyplina to cierpienie, wyrzeczenie i życie w ciągłym napięciu. To kłamstwo, które utrzymuje miliony ludzi w więzieniu własnej słabości. Prawdziwa samodyscyplina, o której pisał Salomon, to coś zupełnie przeciwnego. To największa wolność, jaką człowiek może osiągnąć. To oznacza, że zamiast być marionetką w rękach okoliczności, emocji i nastroju innych ludzi, stajesz się kapitanem własnego losu. Pomyśl o tym w praktycznych kategoriach. Człowiek bez samodyscypliny jest jak żeglarz na morzu bez kompasu i sternika. Każda fala, każdy wiatr rzuca nim w różne strony. Dziś czuje się zmotywowany, jutro poddaje się przy pierwszej trudności. Dziś ma wielkie plany, jutro wszystko rzuca i zaczyna od nowa. Jego życie to ciąg przypadkowych zdarzeń, nieświadome budowanie czegoś trwałego i wartościowego. Człowiek z samodyscypliną to kapitan, który zna swój kurs i wie, jak dotrzeć do celu, niezależnie od warunków. Burze mogą szaleć dookoła, ale on nie traci kierunku. Fale mogą być wysokie, ale jego ręka na sterze pozostaje pewna. Salomon zrozumiał, że w świecie pełnym chaosu i nieprzewidywalności jedyną rzeczą, nad którą mamy stuprocentową kontrolę, są nasze reakcje na to, co się dzieje.
Napoleon Hill odkrył, że wszyscy bogaci ludzie, których studiował, rozwinęli w sobie umiejętność opóźniania gratyfikacji. Potrafili powiedzieć nie przyjemnościom dzisiaj, aby powiedzieć tak marzeniom jutro. Ale nie była to bolesna rezygnacja. Oni po prostu widzieli jaśniej niż inni. Widzieli, że każda mała przyjemność, z której rezygnują dzisiaj, to inwestycja w o wiele większe zadowolenie w przyszłości. Salomon ujął to w słowach, które brzmią jak złoty klucz do bogactwa. Mrówka, choć nie ma wodza, przełożonego ani władcy, przygotowuje latem swój pokarm i gromadzi w czasie żniw swoje pożywienie. To nie jest nauka o zwierzętach. To lekcja o tym, jak myślą ludzie, którzy budują trwałe bogactwo. Oni nie czekają, aż ktoś im powie, co mają robić. Nie potrzebują zewnętrznej motywacji ani nieustannego dopingowania. Mają wewnętrzny kompas, który prowadzi ich do właściwych działań. Ale jak rozwinąć w sobie tę wewnętrzną siłę? Salomon dał nam bardzo praktyczną odpowiedź. Pisał: strzeż swego serca nade wszystko, bo z niego wypływa życie. Napoleon Hill tłumaczył swoim uczniom, że serce w tym kontekście oznacza twój wewnętrzny świat myśli, przekonań i emocji. Jeśli pozwolisz, żeby ten świat był chaotyczny, pełen strachu, wątpliwości i negatywnych myśli, twoje zewnętrzne życie będzie odzwierciedleniem tego chaosu. Pierwszy krok to świadome filtrowanie tego, co wpuszczasz do swojego umysłu. Salomon ostrzegał przed pustymi rozmowami, które prowadzą tylko do ubóstwa. Dzisiaj moglibyśmy to przetłumaczyć jako unikanie negatywnych mediów, toksycznych relacji i jałowych dyskusji, które nie prowadzą do żadnego konstruktywnego celu. Twój umysł to twoja najcenniejsza własność. Musisz chronić go tak, jak bankier chroni skarbiec. Drugi krok to świadome karmienie umysłu pożywną informacją. Salomon mówił, słowo właściwe we właściwym czasie jest jak złote jabłka w srebrnych koszach. Napoleon Hill odkrył, że wielcy ludzie czytają biografie innych wielkich ludzi, studiują zasady sukcesu i otaczają się mądrymi doradcami. Nie robią tego od czasu do czasu, ale systematycznie, każdego dnia, jak codzienny posiłek dla duszy. Trzeci krok, najważniejszy ze wszystkich, to codzienne praktykowanie małych aktów samodyscypliny. Salomon radził, lepszy człowiek powolny do gniewu niż wojownik, a panujący nad sobą niż zdobywca miasta.
Każdego dnia masz dziesiątki małych okazji, by wzmocnić mięsień samodyscypliny, wstać o piętnaście minut wcześniej, przeczytać dziesięć stron mądrej książki zamiast przewijać media społecznościowe, odpowiedzieć na trudną rozmowę spokojnie, zamiast reagować emocjonalnie. Te małe zwycięstwa budują wielkie charaktery. Pamiętaj, że samodyscyplina to nie walka z samym sobą, to przyjaźń z najlepszą wersją siebie. To codzienne wybieranie tego, kim chcesz być, zamiast poddawania się temu, kim byłeś wczoraj. Kiedy zaczniesz traktować samodyscyplinę jako inwestycję w swój rozwój, a nie jako karę, twoje całe życie nabierze nowego kierunku i znaczenia. Ostatnia i najgłębsza lekcja, którą Salomon przekazał światu, dotyczy kierunku życiowego i celu, dla którego zostałeś stworzony. W jednym z najbardziej przejmujących przysłów zapisał: Człowiek może planować swoją drogę, ale Pan kieruje jego krokami. Napoleon Hill spędził lata próbując zrozumieć tę paradoksalną prawdę. Jak to możliwe, że mamy planować i działać, a jednocześnie pozwolić wyższej sile kierować naszym życiem? Odpowiedź, którą odkrył, jest kluczem do zrozumienia największego sekretu wszystkich wielkich ludzi. Oni nie próbują kontrolować każdego szczegółu swojej drogi. Zamiast tego koncentrują się na klarowności swojego celu i otwartości na możliwości, które pojawiają się na ich drodze. Są jak żeglarze, którzy znają swój port docelowy, ale pozwalają wiatrom i prądom pomóc im dotrzeć tam najefektywniejszą trasą. Salomon rozumiał, że życie bez jasnego kierunku to jak budowanie domu bez planu. Możesz ciężko pracować przez lata, ale efekt będzie chaotyczny i nietrwały. Dlatego pisał, gdzie nie ma wizji, naród ginie. To nie dotyczy tylko królestw i narodów. Każdy człowiek, który nie ma jasnej wizji tego, dokąd zmierza i dlaczego, skazuje się na życie w kręgu, powtarzanie tych samych błędów i kończy z poczuciem, że zmarnował swoje najcenniejsze lata. Napoleon Hill odkrył, że każda wielka fortuna, każde wielkie dzieło, każdy trwały sukces zaczęły się od momentu, kiedy ktoś usiadł w ciszy i zadał sobie najważniejsze pytanie: po co naprawdę jestem na tej ziemi? Nie chodziło o znalezienie łatwej odpowiedzi, ani o skopiowanie czyjegoś pomysłu na życie. Chodziło o odkrycie tego wyjątkowego talentu, tej unikalnej kombinacji umiejętności i pasji, którą tylko ta jedna osoba mogła wnieść do świata.
Salomon dał nam praktyczne wskazówki, jak odkryć ten kierunek. Pisał: powierz Panu swoje dzieła, a twoje zamiary się spełnią. To brzmi duchowo, ale Napoleon Hill zrozumiał głęboki, praktyczny sens tych słów. Kiedy aliganujesz swoje plany z czymś większym niż własne ego, kiedy szukasz sposobów, by twoje działania służyły innym ludziom, wtedy wszechświat zaczyna konspirować na twoją korzyść. Pomyśl o najszanowniejszych i najbogatszych ludziach, których znasz. Czy ich bogactwo pochodzi z egoistycznych motywów, czy z służby innym? Henry Ford nie stał się bogatym, bo chciał mieć pieniądze. Stał się bogatym, bo chciał dać każdej rodzinie w Ameryce dostęp do samochodu. Thomas Edison nie wymyślał swoich wynalazków dla sławy. Wymyślał je, bo widział, jak bardzo mogą ułatwić życie milionom ludzi. To jest tajemnica prawdziwego kierunku życiowego. Nie chodzi o to, co możesz wziąć ze świata, ale o to, co możesz mu dać. Kiedy znajdziesz tę unikalną wartość, którą możesz tworzyć dla innych, pieniądze, uznanie i satysfakcja przyjdą jako naturalna konsekwencja. Salomon ujął to w słowach: kto odświeża innych, sam będzie odświeżony. Ale jak praktycznie odkryć swój kierunek? Zacznij od spojrzenia na swoje naturalne talenty. Co przychodzi ci łatwo, podczas gdy inni muszą się z tym męczyć? Na jakie problemy zwracasz uwagę, które inni po prostu ignorują? Kiedy czujesz się najbardziej żywy i energiczny? Te wskazówki prowadzą do twojego unikalnego powołania. Następnie zadaj sobie pytanie, które zadawał sobie Napoleon Hill każdego dnia. Jak mogę wykorzystać swoje talenty, by rozwiązać prawdziwe problemy prawdziwych ludzi? Nie szukaj łatwych odpowiedzi. Szukaj odpowiedzi, które cię inspirują, które sprawiają, że chcesz wstać rano i działać z pasją. Salomon ostrzegał również przed pułapkami na tej drodze. Pisał: jest droga, która człowiekowi wydaje się słuszna, lecz kończy się śmiercią. W dzisiejszych czasach moglibyśmy to przetłumaczyć jako ostrzeżenie przed podążaniem ślepo za trendami, modami czy oczekiwaniami innych. Twój prawdziwy kierunek może być niepopularny, nietypowy, niezrozumiały dla otoczenia. Ale jeśli jest prawdziwy dla ciebie, jeśli służy innym i jeśli czujesz w nim wewnętrzną siłę, podąża nim bez względu na to, co myślą inni. Ostatnia rada Salomona brzmi jak podsumowanie całej jego mądrości. Ufaj Panu całym swoim sercem i nie polegaj na własnym rozumie. We wszystkich swoich drogach pamiętaj o nim, a on wyprostuje twoje ścieżki.
Napoleon Hill tłumaczył to swoim uczniom jako najwyższą formę praktycznej inteligencji. Rób wszystko, co w twojej mocy, używaj całej swojej wiedzy i wszystkich swoich umiejętności, ale pozostań otwarty na wskazówki, które przychodzą z wyższego źródła mądrości. Zakończymy naszą podróż przez mądrość Salomona i naukę Napoleon Hilla tam, gdzie zaczęliśmy. Największe skarby nie są ukryte w odległych miejscach. Są ukryte w twojej własnej duszy, w twoich talentach, w twoim niepowtarzalnym sposobie służenia światu. Zadaniem nie jest ich szukanie na zewnątrz, ale odkrywanie i rozwijanie tego, co już masz w środku.